Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Enemy down.
W czasach, kiedy niemal każda gra taktyczna usiłuje być następnym XCOMem, z przyjemnością przytuliłem tytuł, który reprezentuje ten gatunek, ale wytyczył sobie swoją własną ścieżkę. Tactical Troops Anthracite Shift to pierwsza gra polskiego studia QED Games. Przejmujemy w niej kontrolę nad czteroosobowym, tytułowym oddziałem Tactical Troops, który zostaje wysłany z misją na, także tytułową, planetę Anthracite. Już na samym początku jednak wszystko idzie nie tak, gdy kapsuły z naszymi bohaterami zostają zestrzelone przez nieznanego agresora. Teraz dzielni najemnicy muszą się odnaleźć, przegrupować, wykonać swoją misję oraz ustalić, kto właściwie próbował ich zabić. Przedstawiona w grze fabuła jest niewymagająca, prosta, ale spójna. Zadaniem historii jest przede wszystkim spiąć ze sobą 41 różnorodnych misji. Choć niektóre dialogi są po prostu słabo napisane, to sama fabuła jest bardzo fajna i przypadnie do gustu fanom klasycznego science fiction. Ale to nie scenariusz jest tutaj najważniejszy. Jak już wspomniałem, Tactical Troops jest grą taktyczną, ale twórcy podjęli kilka decyzji, które odróżniają ten tytuł od innych taktykali. Klasycznie rozgrywka jest podzielona na tury, w trakcie których poruszamy naszymi bohaterami i wykonujemy czynności takie jak strzał, rzut granatem czy użycie apteczki. Wszystko zaś zużywa punkty akcji, a kiedy te, indywidualne dla każdej postaci, się skończą, to swoją turę rozpoczyna przeciwnik. Jak jednak już zauważyliście, w Tactical Troops nie uświadczymy siatki, po której poruszają się postacie. Zamiast tego możemy się przemieszczać w dowolnym kierunku tak długo, jak mamy punkty akcji. Do tego w grze od QED Games nie uświadczymy klasycznego RNG, gdyż wszystko w tej grze jest oparte na fizyce. Nieumiejętnie rzucony granat może się od czegoś odbić i wrócić nam pod nogi, a każdy strzał należy odpowiednio wymierzyć. Przez takie rozwiązania Tactical Troops przypomina momentami skrzyżowanie typowych XCOMów z dobrze nam znanymi Wormsami. Choć cele misji są typowe dla tego typu gier, zabij wszystkich przeciwników lub dotrzyj do wskazanego miejsca, to twórcy robią co mogą, by rozgrywkę uatrakcyjnić. Różnorodni wrogowie stosujący różne taktyki, bossowie, fabularne zdarzenia zmieniające często dynamikę danej misji, dodajmy do tego jeszcze ciekawą mechanikę teleportów. Na niektórych poziomach możemy bowiem znaleźć proste teleportery. Wejście do takiego automatycznie przerzuca nas w inny punkt na mapie. Ale nie tylko nas. Teleportery mogą przetransportować wystrzały z karabinów, apteczki czy granaty. Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego od wrzucenia na oślep granatem w teleporter i otrzymania komunikatu, że zabiło się dwóch przeciwników, którzy akurat czekali po drugiej stronie.
Mapy, na których odbywają się misje, warto także eksplorować w poszukiwaniu poukrywanych tu i ówdzie opcjonalnych przedmiotów, które poszerzają nasz arsenał. Przed każdą misją możemy bowiem dobrać ekwipunek dla naszej drużyny, zdecydować, kto będzie dzierżył karabin, kto shotgun, a kto snajperkę. Jakiego rodzaju pancerze będą nosić bohaterowie i jakie granaty lub inny sprzęt będą mieli przy sobie. Dobór sprzętu jest dowolny. Oddział złożony tylko z tanków trzymających strzelby? Proszę bardzo. Trzeba jednak pamiętać, że każdy bohater ma swoją unikalną umiejętność. Tylko wsparcie może leczyć towarzyszy, tylko grenadier może wykonać szarżę, specjalista rzucić granat błyskowy, a zwiadowca przeprowadzić skan otoczenia itd., itd. Od strony graficznej Tactical Troops prezentuje dość prosty, ale klimatyczny styl. Miejscami gra przypomina mi tytuły z końcówki lat 90., ale jak najbardziej w tym pozytywnym znaczeniu. Fajnie wypadają efekty świetlne, a oko cieszą także piękne koncept arty, które oglądamy w trakcie ładowania misji. Najlepsza porada ever. Czy polecam Tactical Troops? Zdecydowanie tak. Owszem, nie jest to gra idealna. Poza przeciętnymi dialogami można przyczepić się nierównego poziomu trudności. W niektórych misjach przeciwnicy zachowywali się strasznie głupio i pozwalali się powystrzelać, w innych zaś łoili mi dupsko aż miło. Dodajmy do tego nie zawsze czytelny upływ punktów akcji przy poruszaniu się oraz to, że wprowadzenia do misji, krótkie przerywniki z dialogami, odpalają się za każdym razem, kiedy ją resetujemy, co w przypadku ponownego uruchamiania misji kilkukrotnie, gdy chcemy na przykład spróbować innego podejścia, może być niezwykle irytujące. Ale to są małe problemy, które nie odbierają grze uroku. A, byłbym zapomniał, poza kampanią w grze znajdziemy także multiplayer, lokalny lub online, co tylko wydłuża już i tak długą zabawę, w końcu sama kampania to już rozgrywka na jakieś 20 godzin. Osobiście trzymam kciuki za kolejne produkcje od QED Games. Tactical Troops Anthracite Shift jest dostępny na platformie Steam.
Yes, sir.
Standing by. We're out of ammo.
Ready. Target neutralized.
I hear ya. Awaiting orders.